O cyklu Najlepsze z najgorszych będziemy rozmawiali z Julianem Jelińskim, Brody z kosmosu. Nie ukrywam, że to mój ulubiony cykl.
<laughs> Tak, to jest znakomity cykl, ja się sobie bardzo nie dziwię, ponieważ wybieramy, jak to się ładnie mówi, z rynsztoka kina, wyciągamy takie perełki i pokazujemy wszystkim, bo rzadko kiedy ktoś jak słyszy zły film, ma ochotę to obejrzeć. Dobra, ja jestem tym dziwakiem, który jak słyszy zły film, to mi się oczy świecą, ale nie ma takich dużo osób. A szczególnie filmy, które w Stanach Zjednoczonych, czy gdziekolwiek powstały, bo nie tylko amerykańskie produkcje, zarobiły $2, przepadły, a potem ktoś je odkopał, na przykład 20 lat później zobaczył je na jakimś dziwnym festiwalu, kupuje prawa i zaczyna nimi jeździć po całym świecie i nagle stają się tak prawdziwie kultowe. I teraz kolejny odcinek to są zabójcze ryjówki. To wracamy do takiej klasyki klasyki, bo normalnie moja na przykład ulubiona dekada najgorszych filmów to są lata 80., gdzie mamy prawdziwych, bijących się prawdziwych mężczyzn z takimi bicepsami. Ale tutaj mamy próbę zrobienia horroru, w dodatku film mocno niezależny, który jeszcze wtedy w Stanach Zjednoczonych czasami niektóre filmy nie wychodziły poza jeden stan. One były tylko robione na przykład dla Teksasu. I takim filmem był właśnie Zabójcze ryjówki. I jakimś cudem ten film wydostał się. I to jest horror? Trudno to powiedzieć, prawda, jako osoba, która się śmiała na tym filmie 1000 razy. Ale powiedzmy, że to jest horror oczywiście w stylu Wyspy doktora Moreau, gdzie są jakieś eksperymenty i nagle nasze kochane ryjóweczki, powiedzmy, że to jest tyle ryjówka zwykła ma, które rosną i stają się oczywiście jakie to zabójcze, mordercze, krwiożercze. Film zrobiony za naprawdę drobniutkie pieniądze i jakimś cudem on się na tyle spodobał, że po dziś dzień jest oglądany. No plus to jest sam koniec dekady, to jest 59 rok, czyli sam koniec dekady, kiedy oglądaliśmy te potwory i Amerykanie bali się, co się stanie, jak będzie jakiś kolejny eksperyment, tu będzie wielka tarantula, tu będzie jakiś, no, to coś w stylu odpowiedzi na Godzillę. Mniej więcej, więc to jest trochę...
Ale Godzilla, ryjówka to jednak...
No wiem, dlatego mówię w sensie, no Japończycy się bali, co się stanie po wybuchu bomby atomowej i Amerykanie też troszeczkę się tego bali i to też wpłynęło na ich kino. I o dziwo, ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale te zabójcze ryjówki są trochę pokłosiem Godzilli i strachu przed kombinacjami.
Dlaczego te ryjówki? Jeszcze raz.
<laughs> Bo akurat są delikatne. Swoją drogą, wydaje mi się, że kino amerykańskie w tych czasach, ja tak przyglądałem sobie jakieś tam tytuły przeróżne, to prawie każde zwierzę zostało przerobione, bo mieliśmy pająki, mieliśmy pasikoniki, widziałem, była oczywiście, no Boże, modliszka, były psy, były koty i tak dalej, więc to dla mnie to jest taka troszeczkę naturalna konsekwencja, plus bardzo praktycznie, łatwo było je zrobić. One zostały wzięte z takich psów, powiedzmy, gończych, na które nałożono po prostu kubraczek, a jeżeli trzeba było zrobić ujęcie na zbliżeniu, no to po prostu były maskoty, raczej były maskoty, były pacynki, czyli faktycznie ktoś trzymał tutaj i szczeka u ciebie. Więc jeżeli nie masz dużo pieniędzy, to musisz pomyśleć, jakiego potwora jesteś w stanie powiększyć. Ryjówkę jak powiększyć do wielkości psa, faktycznie wygląda jak gigantyczna. Jakbyś wziął psa, to musiałbyś zrobić już efekty, które są drogie, więc czasem trzeba myśleć ze względu na budżet. I wydaje mi się, że tutaj nie było większej ideologii poza tym, że jest tanio, robimy. <laughs> Ale wyszło.
No właśnie, to, czyli tylko się śmiałeś na tym filmie, nie byłeś zażenowany?
A to jest ciekawe, w sensie... Bo trudno mnie zażenować przy złych filmach, więc nie, chyba nie, bo jedną z rzeczy, która sprawia, że dla mnie ten najgorszy film staje się najlepszy, jest to, że widać, że twórcy chcą zrobić coś dobrego, a nie, że puszczają na oczko i śmieją się z nami. I tutaj ci twórcy chcieli zrobić to na poważnie i dzięki temu ja nie czuję się zażenowany. Ja doceniam ich próby, nawet jeżeli to jest tanie.
Ich pasję, tak?
Tak, doceniam ich pasję, nawet jeżeli to jest zrobione mega tanim kosztem, no to czuć tą miłość do kina. I mimo tego, że minęło już prawie 70 lat, to uważam, że wciąż, ponad 70 lat, to że wciąż jest tam taka iskierka kinofana i twórcy kina, który to robił i ja ją potrafię gdzieś tam wyłapać w tym seansie.
I tą pasję chyba doceniają widzowie kina Nowe Horyzonty, bo jednak ludzie przychodzą licznie na te seanse, tak?
Tak, mamy już pełną salę, chyba zostało chyba z 5-10 miejsc, więc jeżeli oglądają to Państwo przed i chcą jeszcze zdążyć, to przykro mi, może otworzą drugą salę jutro, trzymajcie kciuki.
Tak, środa wieczór, tak, Kino Nowe Horyzonty.
Tak jest.
Zapraszamy więc na Zabójcze ryjówki, najlepsze z najgorszych. I dobrej zabawy życzymy.
Tak jest.
Dzięki wielkie.
Dzięki.